Dzisiaj wiem już, czego chcę, a teraz idź i później do mnie wróć.
24 lipca na scenie Chorzowskiego Centrum Kultury wystąpił zespół Feel. Był to pierwszy koncert po długiej przerwie spowodowanej pandemią.
To w ogóle był bardzo trudny czas i jesteśmy całkowicie zdezorientowani tą sytuacją. Obostrzenia, które zostały na nas nałożone, spowodowały, że właściwie cała branża nie grała żadnych koncertów. Nawet jeśli teraz organizujemy koncert tutaj w Chorzowskim Centrum Kultury, to są obostrzenia i te obostrzenia, one z jednej strony muszą jakby obowiązywać, ale z drugiej strony jest dużo takich małych punktów, takich jakby małym drukiem napisanych, które trzeba spełnić, żeby wszyscy z tego miejsca wyszli zdrowi. Ale tak jak mówię, sam koncert to dobra dawka energii, bo jesteśmy bardzo pozytywnie, optymistycznie nastawieni, ale z drugiej strony zastanawiamy się też razem z kolegami, co będzie dalej, w którą stronę to wszystko pójdzie, czy będziemy mogli się poruszać swobodnie już po scenie, po Polsce, czy będziemy cały czas izolowani i żeby zorganizować koncert, tak jak tutaj właśnie w Chorzowskim Centrum Kultury, będziemy musieli wykonać szereg takich działań, no, które są czasami trudne, na przykład sanepid i tak dalej.
Powoli kropla skała dnie, cicho i szeptem. Czasami tak osiągniesz cel, a świat znowu szybciej mknie.
Próbujemy właśnie zaprosić ludzi na nagranie, na żywe granie, na to, żeby trochę ludzie otworzyli się nie tylko na ogródki działkowe, <laughs> na przykład mówię, ale też otworzyli się na kulturę, na koncerty, na to, że można wrócić do takich miejsc, gdzie jest muzyka na żywo, gdzie możemy stworzyć fajną interakcję, pośpiewać razem piosenki.
Dzisiaj wiem już, czego chcę, a teraz idź i z miłością do mnie wróć.